Lumina, trafiłem szóstkę. Robimy opening na dworzu. I to nie jest prawdziwy Brawl, tylko to jest przeróbka, ale jest dobrze. Tyk. I świeci się. I co to będzie? Zamykam oczy. I gadżet do Rosy. Drugi box. Szóstka! Ja nie mogę. Dobra, punkty mocy do Kiełka, punkty mocy do Bo, punkty mocy do Kara, Tary, punkty mocy do Maxa, punkty mocy do Mortisa i gadżet do Colta. Trzeci megabox. Piątka. E, punkty mocy do Squeak, punkty mocy do Spike'a, punkty mocy do Mortisa, punkty mocy do Dynamike'a, punkty mocy do, do Kiełka. Szóstka. E, punkty mocy do Tary, punkty mocy do pułkownika Ruffsa, e, punkty mocy do Dynamike'a, punkty mocy do Sandy, punkty mocy do Squeaka i Leon! No i mamy legendę. No i jeszcze nam brakuje ja, jakich zadymiarzy brakuje nam? Stu, Crow, Amber, Tick, Ośmiobitowiec i Emz. No i otwieramy któregoś tam megaboxa. Szóstka. Punkty mocy do pułkownika Ruffsa, punkty mocy do Bo, punkty mocy do Sandy, punkty mocy do Mortisa, punkty mocy do Maxa i Star Power do Colta. I kolejny megabox. Piątka. Punkty mocy do Tary, punkty mocy do Leona, punkty mocy do Bo, punkty mocy do Squeaka i punkty mocy do Maxa. I otwieramy kolejnego megaboxa. Piątka. Punkty mocy do pułkownika Ruffsa, punkty mocy do Maxa, punkty mocy do Squeaka, punkty mocy do Tary, punkty mocy do Dy- Dynamike'a. Otwieramy kolejnego megaboxa i piątka jest. E, Punkty mocy do pułkownika Ruffsa, punkty mocy do Maxa, punkty mocy do Squeaka, punkty mocy do Dynamike'a, punkty mocy do Bo.
Kolejny megabox i szóstka. Punkty mocy do Squeaka, punkty mocy do Bo, punkty mocy do Maxa, punkty mocy do Tary, punkty mocy do Dynamike'a i sta- gadżet do Jessie. Otwieramy kolejnego megaboxa i piątka, punkty mocy do Bo, punkty mocy do Sandy, punkty mocy do Squeaka, punkty mocy do Leona i punkty mocy do pułkownika Ruffsa. I to koniec megaboxów i otworzymy sobie jeszcze jednego Big Boxa i nic. Jeszcze kolejnego Big Boxa i jeszcze to jest Adbox i piątka. No i nic tu nie ma. Jeszcze może kupimy sobie o pięć, a jeśli już nie, jeszcze możemy sobie kupić, ale chcę, chcę wam coś pokazać. Ja mam już e, nowego kupiłem sobie y, takiego skina. No i na razie już nie możemy y, kupować tych gem. Dopiero możemy później. Albo jeszcze sobie otworzymy jednego megaboxa. I piątka. Nic nie ma. Hmm. Chciałbym jeszcze jakiegoś megaboxa, ale już nie ma. No nic. Widzimy się w następnym odcineczku. Elo.